Cześć kochani, to Honorata ze sklepu couleurcaramel kropka p l. Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Tym razem przychodzę do Was z moimi wskazówkami i poradami, jak szybko zmienić makijaż dzienny, taki makijaż podstawowy, w makijaż wieczorowy. Jest to naprawdę proste, wystarczy kilka dodatków i gotowe. Także zapraszam Was do oglądania. Jeżeli mówimy o makijażu wieczorowym, no to taką podstawą jest oczywiście konturowanie twarzy, które naprawdę, na które warto po-, poświęcić czas, bo dzięki temu możemy tak fajnie sobie wyprofilować, zmienić rysy twarzy, że ukryjemy po prostu takie niedoskonałości czy mankamenty, które najbardziej gdzieś tam nas denerwują w naszym wyglądzie, a możemy uwypuklić to, na czym nam najbardziej zależy. Ja do konturowania twarzy użyję sobie dzisiaj paletki, tej paletki z sześcioma pudrami. I oprócz do konturowania twarzy możecie także po prostu te jaśniejsze pudry używać do utrwalenia makijażu. Użyję sobie tego pudru numer jeden i nałożę sobie po prostu tuż pod kości policzkowe, troszeczkę na czoło i delikatnie pod linią żuchwy. Musicie też uważać z tym produktem, bo on jest naprawdę bardzo mocno napigmentowany, także e, zawsze otrzepujcie nadmiar, żeby nie zrobić sobie plamy przypadkowej. I tuż tutaj właśnie pod linią kości policzkowej rysujemy sobie nasze konturowanie. Tutaj w zasadzie nam się tworzy taka trójeczka, jak sobie tutaj od przy skroni robimy, przejeżdżamy tu i pod żuchwę. Właśnie taka ale trójeczka. I z drugiej strony robimy oczywiście to samo. Możemy sobie troszeczkę delikatnie też wykonturować nos. Ja zwykle tego nie robię, ale jeżeli lubicie, no to oczywiście tutaj, żeby go wyszczuplić, to po bokach delikatnie i później trzeba fajnie sobie wszystko porozcierać. Ehm, ogólnie jeżeli chodzi o całe konturowanie, żeby nie było nam widać jakichś takich mm, sztucznych granic. Najlepiej to właśnie wygląda, kiedy jest fajnie wszystko delikatnie wybluro-, wyblurowane Porozcierane. Wygląda to wtedy tak e, naturalnie. Co dalej? I tutaj dalej sobie nałożę oczywiście mój ulubiony już od dłuższego czasu e, róż na policzki. Uwielbiam bardzo go za to, że ten kolor jest taki piękny, jest e, po prostu no, idealny róż, który pasuje do większości typów urody i przy tym ma piękne, połyskujące drobinki. Nie jest to taki nachalny błysk, jest to taki bardzo elegancki, szykowny, e, szykowne rozświetlenie. I dzięki temu, że właśnie tutaj mamy drobinki, no to ja już przeważnie nie używam rozświetlacza. I ten róż też jest bardzo dobrze napigmentowany, dlatego trzeba uważać z jego ilością. Trzeba otrzepywać ten nadmiar, żeby nie zrobić sobie plamki. I nakładam na szczyty kości policzkowych, tuż nad linią konturowania. I już ten makijaż taki jest bardziej ożywiony, ta buzia jest taka bardziej ożywiona, taka, taka promienna. Konturowanie, róż mamy już za sobą. E, teraz przejdziemy do podkreślenia oka. Oko też robi naprawdę e, dużą robotę, jeżeli chodzi o makijaż, makijaż wieczorowy. Fajnie sobie je troszeczkę przyciemnić, podkreślić. Nawet jeżeli nie malujecie się jakoś mocno, to to oko można tak naprawdę wykonturować przy pomocy dwóch cieni. Ja sobie dzisiaj użyję paletki Sublime. Widzieliście już ją pewnie w ostatnim odcinku, jak fajnie i szybko można zrobić taki podstawowy makijaż oka. Ja też sobie dzisiaj użyję jaśniejszego i ciemniejszego brązu, żeby ten kącik oka bardziej przyciemnić, żeby, żeby to oko było takie ciemniejsze. I biorę sobie pędzelek do, do cieni i nakładam ten jaśniejszy brąz. Jaśniejszy brąz będzie naszą taką bazą, taką podstawą i on, i on będzie nałożony w zasadzie praktycznie na e, całą część ruchomą i delikatnie tutaj powyżej, czyli w to załamanie powieki. I teraz biorę sobie ten e, ciemniejszy, ciemniejszy kolor, żeby właśnie fajnie przyciemnić sobie kącik zewnętrzny oka, żeby to oko było takie e, bardziej, bardziej wyraziste. I nakładam sobie też tu właśnie w ten kącik i przeciągam tu załamanie powieki. Fajnie nam to podkreśli to oko. No i co? Blendujemy.
Kolistymi ruchami. Użyję sobie teraz do dodania błysku cienia z paletki dwunastu cieni numer, cieni numer dwa. E, I wezmę sobie taki, taki złoty kolor. Odrobinkę sobie go nałożę nawet palcem w zasadzie. I nałożę sobie go tutaj bardziej na środek powieki i wklepię delikatnie. Zabieram się też za dolną powiekę. Oczywiście tej dolnej powieki nie możemy zostawić tak solo. I biorę sobie ten ciemniejszy brąz z paletki Sublime i nakładam tym ciemnym kolorem, nakładam gdzieś tak do, do połowy i rozblendowuję sobie delikatnie. A na dalszą część nałożę sobie ten jaśniejszy brązik, żeby to też tak fajnie przechodziło tam to cieniowanie. I przy samym, przy samym kąciku dodam sobie jeszcze też e, cień, ten złocisty, z paletki dwunastu cieni. I tak mamy już jedno oko zrobione. I oczywiście wszystko powtarzamy na drugim. Także wracam do Was za chwilkę. Mam już podkreślone oczy. E, możemy przejść do kolejnego etapu, w zasadzie już ostatniego, bez którego nie wyobrażam sobie po prostu makijażu wieczorowego, czyli podkreślone usta. I wieczorem można sobie zaszaleć oczywiście z kolorem. E, jasna sprawa, że musi być tu mniej więcej równowaga. Jeżeli szalejemy bardziej z okiem, to wtedy na usta nakładamy troszeczkę bardziej stonowany kolor. E, ale ja dzisiaj tego oka aż tak bardzo nie mam e, szalonego, nie mam zbyt dużo błysku ani różnych mocnych kolorów, dlatego postawię sobie na pomadkę dwieście osiemdziesiąt osiem. Jest to taka piękna, malinowa, wręcz czerwień. Uwielbiam tą pomadkę. Pięknie wygląda na usta, pięknie podkreśla e, urodę. No naprawdę jest taka typowo wieczorowa pomadka.
Zobaczcie, tak prezentuje się ta pomadka na ustach. Ja jestem nią zachwycona. Jest to taka piękna, klasyczna czerwień, która doskonale podkreśli każdy makijaż. E, powiem Wam szczerze, że nawet jakiś prosty makijaż bez podkreślonych oczu e, i do tego właśnie taka czerwona, fajna pomadka już sprawia, że ten makijaż jest taki bardziej elegancki, nabiera takiego wieczorowego charakteru. Także zobaczcie, tak naprawdę bardzo, bardzo szybko można zmienić dzienny makijaż w makijaż wieczorowy. Wystarczy dodać tylko kilka akcentów, czyli na przykład pomadka w jakimś bardziej wyrazistym kolorze, jak na przykład czerwień, czy fuksja, czy jeszcze jakiś inny kolor, który bardzo lubicie, a który jest bardziej, a który jest po prostu taki mocniejszy. Troszeczkę podkreślić, przyciemnić to oko, żeby było bardziej wyraźne. Do tego róż, konturowanie i mamy taki makijaż wieczorowy naprawdę gotowy. Także nie potrzeba tutaj dużej filozofii, nie musicie się bać takiego makijażu, bo wystarczy, że ten podstawowy swój makijaż troszkę podrasujecie, czy to szminką, czy to cieniami i już naprawdę mam super efekt końcowy. Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że spodobały Wam się moje porady z użyciem pomadki czy cienia do powiek, który zwykły makijaż zamienia w makijaż wieczorowy, w makijaż elegancki. Niebawem kolejne odcinki, kolejne makijaże, kolejne triki i porady. Mam nadzieję, że takie filmiki się Wam podobają. I co, zapraszam Was do oglądania, subskrybowania naszego kanału, tak aby nie przegapić żadnych nowych odcinków. Wpadajcie na nasze social media, na Facebooka, na Instagrama. Jesteśmy tam aktywni, staramy się jak najczęściej pojawiać, rozmawiać z Wami i czekamy na Wasze komentarze i wskazówki do dalszej pracy. Do zobaczenia!